Witam. Dzisiaj chciałem zaprezentować grupę gołębi na loty długodystansowe. To są gołębie wyżymacze. Te gołębie wywodzą się z gołębi szczepów Jan Arden, czyli Van de Wegen, Jan Kuls, również Fulgoni, czyli Stichelbaut, Marcel Desmet, Waregem, Stichelbaut. Je oświeżyłem Jansenami. Mam cały plik dokumentacji. Dodam tylko dokumentacje, które sprawdziły się w hodowli, bo całą szafę niestety musiałem <laughs> rzucić, bo te, kupując 50 gołębi w Belgii, dwa zdały egzamin. Czyli kosz, tylko kosz. A przede wszystkim loty Suwałki Bogatynia, 650 km pod wiatr dla gołębi młodych. To jest selekcja dla gołębi długodystansowych. A więc spójrzmy, co wyślę w środę dla Piotra, który buduje hodowlę na wyżymaczach i żniwiarzach. Tutaj dwa pakiety w pierwszym rzędzie. Oczywiście te długodystansowe gołębie oświeżam Jansenami od Van Houtena między innymi, by ciągle miały tak zwanego powera. Kapitalna grupa gołębi, już przygotowane odpowiednio do wysyłki, czyli one samodzielnie jedzą i piją, czyli hodowca po zaaklimatyzowaniu i przez 2-3 dni może śmiało wypuścić już na obloty dookoła gołębnika. Dodam, że wielokrotnie lotowałem lot Suwałki Bogatynia i te gołębie się wykrystalizowały, czyli kosz, kosz, jeszcze raz kosz. Dużo szczepów nie potrafiło sobie poradzić już na lotach młodych 400 km, natomiast ta grupa u mnie już wyselekcjonowana, Stichelbaut, Arden, Jansen, kapitalnie zdały egzamin. No tu jeszcze jeden, ten przedstawiciel <laughs> Van Houtena. One kapitalnie tu oświeżą, ale śniąca szyja. Oświeżą tą hodowlę. To jest pierwszy pakiet, 10 plus 2 gratis. Za tydzień wyślę kolejne dwa pakiety, a później już żniwiarze. No i tutaj <laughs> to jest czyściutki ardenik. <laughs> Te ardeniki Jana Kulsa to z najlepszej samicy na świecie 131 wywodzą się. Te gołębie mają to, co każdy gołąb, no popatrzcie sami. No tutaj babcią jest Ela moja. Ela Ardenka. I z 2, 4, 5, 6. I tu damy jeszcze jednego.
To będzie również 6. No, szycznie piękny. <laughs> No. Tak więc generalnie autoryzuję te gołębie, czyli one się nazywają wyżymacze, żeby już to było moje nazwisko, a nie przyklejać się wiecznie do zachodnich, ponieważ to jest moja praca. Moja praca, lot z Bambergu z tyłu, pierwsza nagroda na ogólnoczeskiej wystawie, ponieważ wiele lat lotowałem w Czechach. Wygrałem wówczas najpiękniejszy, największy puchar na ogólnokrajowej wystawie. Poniżej puchar maraton klubu, czyli 3 loty w jeden dzień, Warszawa, Ustka, Osnabrück i moja grupa gołębi. Dałem po 10 młodych na każdy lot, to były prawie 500, zdobyły ten puchar maratonu. A więc spójrzmy teraz z bliska, jak ta kadra wygląda dla Piotra, a niebawem kolejne pokażemy. A więc spójrzmy tutaj dla przykładu Van Houtena grupa Jansenów Zarendonk, a tutaj Stichelbaut, czyli Jan de Weert i ta holenderska 131, 65 rok, czyli linia najlepszych gołębi linii Arden. Także tu znawstwo, gdzie można posiąść dobre gołębie. Te były zakupione u Klausa Marianny Joker. A więc spójrzmy z bliska, jak one tu się prezentują. No jak wy tutaj wyglądacie. To grupka dla Piotra. No i one będą celem intensywnego lotowania. A tu nie ma zabawy jakiejś tam ponownego hodowania, rozhodowywania. Te gołębie na loty muszą się bronić. A więc tutaj typowy ardenik, ale z tych najciekawszych gołąbków. Tak więc to będzie pociecha, a już za tydzień kolejna grupka gołębi, czyli wyżymacze, żniwiarze i gołębie bojowe. Czyli te gołębie idealnie nadają się na dystanse. Dodam, że wielokrotnie lotowałem z Ostendy 850 km, wygrywając pierwsze, drugie nagrody, loty z Havre 1070, jak również z Orleanu i innych, lot z Bambergu, puchar imieniem Powstania Warszawskiego. To jest zaszczyt posiadać taką kolekcję gołębi, które i Wam przysporzą wielu, wielu osiągnięć. A więc dla Piotra pakerzy, które z pewnością mu pozwolą zdobywać mistrzowskie sukcesy. Ryszard Tosnowiec, Słoneczny Gołębnik, Polska.